Z tej strony Freecraft. No, nowy będę dzisiaj nagrywał Cross Hero, Cross, Cross Hero Atlanta dwa. Możecie też wbić, no nie, nie. No pamiętacie ten stary kanał na Foxy Game, na którym nagrywałem? Może fani przyjdą. Dawno nie nagrałem i już chyba nie będę nagrywał. Dobra, zagramy sobie. Trochę już w to grałem, ale nie za dużo. No nie, no mam dużo rzeczy. Fajną mam maszynę do losowania. I samochody. O, mam jakiś gifcik. O, właśnie zrobił opening. Kupiłem za pięćdziesiąt złotych tam, o, taką fajną maszynę, co zawsze ma gwiazdkę. Zobaczymy, co wydropi. Epicki, super. Proszę, Stuntman, Stuntman. Nie, mam już takie. Dobra. Jeszcze niech losuje mi. Rar, dobra, jest, jest dobrze, jest dobrze. O, jakiś Shane. Rare, dobra jest. Dobrze. Great. No i to, taki sam co wcześniej? Dziwne. Rare z gwiazdeczką jest dobrze. A, wszystko duplicate. A, epicki przeminęło. Legendarny jest najlepszy. No, nowe wszystkie. Ale dobrze jest. Możecie też pisać, jakie chcecie inne gry. Na razie będę to nagrywał. Nie wiem, jak będą filmy, ale na razie nie. Dobra, ostatni los i gram. Pokażę wam na razie, o co w tym chodzi. Nie będę za długo gadał. Dobra, nic nowego. Pokażę wam teraz, jak jeździ i tym już co zagram, co będzie, bo już nie będę przyciągał. O, jest Time Machine, taka fura legendarna. Zobaczcie, tu chodzi, żeby uciekać policji. No i tak fajnie. Ale puchło. Haha. Wjeżdżają w laser. No i o takie coś właśnie w tej grze chodzi. Można wyjść, rozwalać fury. Dobra, na razie wyjdę. Mam dużo fur. No i na razie tyle. Niech jak wam się spodoba, to nagram. Czy pozdrawiam i pa pa.